To co tam, Henry? W czwartym sezonie romansik z Jaskrem? Czy z Radowidem? A może z Dijkstrą? No, opcji jest sporo, powiem ci. Zaraza. Zawijam się stąd. 3 sezony. Starczy. Oczywiście to tylko scenka rodzajowa, ale patrząc na to wszystko, co dzieje się wokół Netflixowego Wiedźmina, wcale bym się nie zdziwił, gdyby właśnie tak wyglądała rozmowa pomiędzy Lauren Hissrich a Henrym Cavillem, która finalnie okazała się być kroplą przelewającą czarę goryczy i powodującą to, że Cavill, czyli główna postać Wiedźmina, motor napędowy całego projektu, decyduje się na odejście z niego po 3 sezonach. I tak mi się wydaje, że tylko skończony amator nie odczułby powagi sytuacji, kiedy właśnie główna postać, hollywoodzki aktor, wielka marka, znane nazwisko odchodzi z serialu. No ale umówmy się, cały czas mówimy o Netflixie. Byłam w wielkim szoku, gdy się o tym dowiedziałam, ponieważ pracowaliśmy razem przez 3 sezony. Oczywiście to smutne, bo to koniec pewnej epoki, ale okej. Myślę o tym, co nadejdzie, o ekscytujących rzeczach, które będą się działy. Uważam, że serial nadal będzie świetny i jestem wdzięczna, że mieliśmy okazję pracować z nim przez ten czas. Oczywiście to smutne, ale szczerze mówiąc nie sądzę, żeby miało to tak duży wpływ na serial. Uważam, że jest on tak wielki i ma tyle różnych elementów, że po prostu wszystko będzie w porządku. To będzie miły okres przejściowy, a Liam Hemsworth moim zdaniem wykona niesamowitą pracę. Czy aby na pewno? Pani Mecia Simson, do której należał wcześniejszy cytat, a która w Wiedźminie wciela się w rolę Stokrotki z Dolin, czyli Franceski Findabair, no, bagatelizuje sobie to, że Henry'ego Cavilla już nie będzie przy Wiedźminie, nie będzie po tym trzecim sezonie partycypował przy tym projekcie, nie będzie dawał twarzy, nie będzie dalej magnesem na widzów, tak jak przez ten pierwszy, drugi, no i teraz trzeci sezon, uważając, że hej, przecież Wiedźmin, Netflixowy Wiedźmin oczywiście, żeby być precyzyjnym, to jest tak wielka marka, ma tylu fanów, jest tak świetnym serialem, że właściwie po co nam taki Cavill, spokojnie poradzimy sobie bez niego, tylko tak troszkę nie koresponduje to z tymi wszystkimi opiniami, które pojawiają się w sieci, od chociażby pod tym pierwszym trailerem, bardzo kiepskim notabene właśnie trzeciego sezonu, gdzie zdecydowana większość opinii jest negatywna, ale utrzymana w takim tonie, że kurczę, Henry Cavill top, a Wiedźmin od Netflixa niech idzie na samo dno. I mówię tu o komentarzach, mówię tu także o reakcjach. Oczywiście to nie dla każdego musi być wymierne, no ale jednak jakby w ogóle nie współgra z tym, o czym pani Simpson powiedziała. No i hej, w wypowiedzi naszej stokrotki z Doliny jest podstawowy błąd logiczny, ponieważ uważa ona, że Wiedźmin nadal będzie świetnym serialem. No otóż być może tak by było, gdyby faktycznie ten Wiedźmin tym świetnym serialem był, ale pierwszy sezon i drugi sezon dość dobitnie pokazały, że tak wcale nie jest, więc jakby założenie, z którego wychodzi nasza aktorka, jest od razu z góry błędne. No i umówmy się, wszystko co w tym Wiedźminie było dobre, wychodziło właśnie od Henry'ego Cavilla. Już nie mówię o poziomie aktorskim, który oczywiście był tam na takim bardzo wysokim poziomie, no ale także to, co Henry Cavill robił, jeśli chodzi o całą produkcję, gdzie próbował szarpać się z producentami, z tymi wszystkimi ludźmi, którzy mieli za nic i nadal mają za nic twórczość Andrzeja Sapkowskiego, gdzie śmiali się z niego, gdzie twierdzili, że oni jednak zrobią wszystko lepiej. To właśnie Henry Cavill był obrońcą tego, żeby ta wierność oryginału być może jakoś korespondowała z jakością serialu, ale przede wszystkim, żeby szacunek autorowi i jego twórczości był okazywany, no bo to przy takich adaptacjach jest oczywiście najważniejsze. No i umówmy się, gdzie Henry Cavill, a gdzie Liam Hemsworth, to jak porównać, nie wiem, gablotę z trofeami Arsenalu i Tottenhamu. No to są dwie różne półki. Zresztą o tym, co Henry Cavill znaczył dla tej serii, dobrze wie także sama showrunnerka, czyli nasza ulubiona pani Lauren Hissrich, która oczywiście może się zapierać rękami i nogami, że to w sumie żadna strata i tak naprawdę poradzimy sobie bez tego Cavilla, no ale jednak sama powiedziała, że przecież istniała taka ewentualność, by serial wraz z odejściem Cavilla się zakończył. To był dla niego czas, kiedy musiał ruszyć dalej. Myślę, że wszyscy przeżywaliśmy to na swój sposób. Mieliśmy wybór, by wraz z jego odejściem zakończyć cały serial, ale to nie było coś, co chcieliśmy zrobić. Pozostało zbyt wiele historii do opowiedzenia. Powiedziała nasza ulubiona showrunnerka, najlepsze jednak zostawiła na koniec. Gdybyśmy zastąpili Geralta innym Wiedźminem, odeszlibyśmy tym samym całkowicie od książkowego oryginału. A chyba nikt by tego nie chciał. No pewnie, że nikt by tego nie chciał, tak jak nie chciał, żebyście odchodzili od oryginału i w pierwszym, i w drugim sezonie. O ile w pierwszym to jeszcze jakoś tam się powiedzmy kupy trzymało, tak w drugim odpięliście już wrotki kompletnie i popłynęliście naprawdę grubo, zostawiając tego Sapkowskiego gdzieś daleko w tyle, budując swoją historię, bazując jedynie na nazwach własnych, nazwach bohaterów. To zrobiliście, więc teraz opowiadanie o tym, że gdybyśmy dokonali takiej, a nie innej zmiany, to by jednak nadszarpnęło ten oryginał, to jest po prostu absolutnie nic nieznacząca mowa trawa. Takie pieprzenie, byleby tylko powiedzieć, byleby jeszcze może jakiegoś naiwnego fana przekonać, że hej, my tu robimy naprawdę fajną robotę. Na szczęście większość fanów, większość widzów myśli zdroworozsądkowo i po tym, co zobaczyła w dwóch sezonach, i po tym, co działo się przed trzecim sezonem, na czele oczywiście z odejściem Henry'ego Cavilla, no już nie dają wiary Netflixowi. Przy okazji oczywiście Wiedźmina, nie mówię o innych projektach, nie dają wiary w ani jedno słowo i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. I ja nie spodziewałbym się po Netflixie, po pani Lauren, czy po aktorach, którzy są święcie przekonani, że tam super robotę wykonują. Ktoś im oczywiście tę rolę rozpisał, no trudno ich za to winić, prawda? I nie spodziewam się, żeby tu pojawiła się jakaś autorefleksja, no bo to jednak jest Netflix, to jednak jest to przekonanie o pewnej wyższości i o tym, że dostarczamy super projekt, tylko ci głupi widzowie i ci fani z tej sekty, którzy by tylko chcieli, tak jak w książkach, no to oni się na tym nie potrafią poznać i ja wiem, że czegoś takiego nie doświadczymy jak autorefleksja, no ale lodu na głowę, naprawdę, no ludzie nie są skończonymi debilami.
Come here.
Także płyną kolejne tygodnie, czas mija, premiera Wiedźmina się zbliża, tego trzeciego sezonu, a wszyscy ci, którzy przy projekcie pracują, nadal są przekonani, że to jest jakieś wiekopomne dzieło i tylko pani Lauren przecież tak całkiem niedawno jeszcze błagała, płakała po prostu w mediach, że dajcie nam jeszcze jedną szansę i że przecież teraz to już w ogóle będzie super, teraz to będzie super, będzie zgodnie z książką, będzie wszystko jak po sznureczku, tak jak u Sapkowskiego, takiego ducha po prostu wam pokażemy tego wiedźmińskiego świata, że nawet w grach, w słuchowiskach i w książkach nawet tak dobrze nie było, jak będzie u nas, tylko jest już troszkę za późno, plus to wszystko, co słyszymy, ta Margarita Laux-Antille, to co się będzie działo z Jaskrem i z Radowidem, No jakkolwiek to ma nas dobrze nastrajać, no sorry. Ten czas, kiedy to można było zrobić i jeszcze tą wajchę przestawić, już dawno, dawno minął. Więc jeśli ktoś twierdzi, że Wiedźmin bez Henry'ego Cavilla poradzi sobie bez problemu, niech ogląda ten trzeci sezon naprawdę, bo to będzie pewnie ostatni moment, kiedy będzie można zobaczyć jakąś namiastkę czegoś dobrego w Wiedźminie od Netflixa, a wiemy, że i czwarty, i piąty sezon mają nadejść, więc tam to dopiero będzie jazda bez trzymanki. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie, bo odklejka w tej ekipie wiedźmińskiej Netflixowej jest już tak duża, dostarcza takiego beka kontentu, no, że to już naprawdę jest śmiech przez łzy, bo no nawet trudno sobie z tego jakoś tak na serio dowcipkować, trzeba raczej współczuć. I z tym was zostawiam, odwiedzajcie nasze kanały, już niedługo naprawdę ciekawy projekt, fajna inicjatywa, także myślę, że nie będziecie zawiedzeni, oczywiście związana ze światem wiedźmińskim, a w tym materiale to już wszystko, żegnam się z wami, cześć!